1 lipca weszły w życie nowe przepisy, które partia rządząca promowała pod nazwą Niskie Podatki. To oznacza zmianę zasad obowiązujących od 1 stycznia. Wtedy wdrożono tzw. Polski Ład. Jednak mimo nazwy zapanował duży nieład. Wiele osób nie wiedziało, jaką część wypłaty będzie musiało oddać państwu. Teraz przepisy mają być bardziej czytelne i mają pozytywnie wpłynąć na portfele podatników.
Gdyby nawet wyszła różnica na niekorzyść, to tą różnicę zwrócimy. Ale generalnie mechanika tutaj tych zmian jest taka, pamiętajmy, mamy obniżenie stawki podatkowej z 17 na 12%, mamy niezmienioną kwotę 30 tysięcy wolną od podatku i pozostawiony próg wejścia w 32% podatek na 120 tysiącach. I te zmiany według wyliczeń muszą się okazać prawie dla każdego, czy w zasadzie dla wszystkich korzystne.
Korzystne na pewno nie będą dla księgowych, ponieważ wprowadzane w połowie roku mogą powodować problemy z prawidłowym wyliczeniem podatku i składek. Jak mówią, nie jest prawdą, że wszyscy na kolejnych zmianach skorzystają.
Składka zdrowotna, która jest liczona przy każdej formie opodatkowania w inny sposób, powoduje, że płacąc niższą stawkę podatku i mniejszą należność podatku do Urzędu Skarbowego, może powodować zwiększenie należności do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czyli tak naprawdę zapłacimy większe składki ZUS. A to może spowodować, że tak naprawdę przedsiębiorca wcale nie zyska, a wręcz może nawet stracić.
Nie zyskają także podatnicy, którzy nie złożyli PIT-2 przy zarobkach do 12 800 zł na miesiąc brutto. Dotyczy to m.in. mundurowych, emerytów, zleceniobiorców czy osób, które osiągają dochody z więcej niż jednego źródła.